Dzisiaj nasze 169. spotkanie. Ostatnie z serii 16. Myślę, że już oddychasz z ulgą, jak i ja, że ta cała seria dobiega końca. 160, gdzie króluje 16. Ta płonąca wieża, chaos. To stare odchodzi, a nowego jeszcze nie widać. Moment przemiany i transformacji. Dzisiaj 169. spotkanie to znów wycofanie się w głąb serca. Stanie się eremitą. Jak i to miejsce, które dzisiaj siły wyższe wskazały mi na tą ceremonię. To miejsce to energia eremity. Ten złoty kolor mądrości wyższej, te dojrzałe trawy, nasiona, które są gotowe do ścięcia, do tego, by wysiać je na nowo i rozpocząć nowy czas. Dzisiaj porozmawiamy o cyklu śmierci i narodzin, odejścia i nadejścia, gdy coś starego się kończy i robi miejsce dla tego nowego. Zrozumienie tych momentów, tych praw Ziemi i Wszechświata jest podstawą do szczęścia, spełnienia, radości, miłości i obfitości. Bo gdy zrozumiesz dokładnie teraz, coś starego się kończy w twoim życiu i rozpoczyna się coś nowego, to ta mądrość pomoże ci zrozumieć twoją misję, twoje powołanie i coś głębszego rozpocznie się w twoim życiu. Cała seria naszych 150 i 160 spotkań, 150, 160 ceremonii była trudna, była ciężka, ale dzisiaj mam dla ciebie takie bardzo pozytywne informacje, wiadomości, przesłania, wskazówki. Coś w tobie dobiega końca. Coś ciężkiego i trudnego odchodzi i robi miejsce dla tego nowego i pięknego. Coś starego dokładnie teraz się zakończy i przechodzisz na ten wyższy poziom.
do tego nowego i pięknego. Czujesz tą ekscytację? Może ze łzami w oczach przyjdzie Ci pożegnać to stare, co odchodzi, i z radością przywitać to nowe. Coś w Tobie się dokonało, coś w Tobie dojrzało, coś w Tobie się zakończyło lub dokładnie teraz się kończy. Przechodzisz przez portal do tego nowego. I dzisiaj te wskazówki 169. ceremonii będą takim ostatnim kluczem zrozumienia, które pomogą Ci podążać dalej tą właściwą drogą, tą złotą drogą maga transcendentnego, do spełnienia Twoich marzeń, Twoich pragnień, ale również do zrozumienia, że jesteś częścią czegoś większego, bardzo ważną częścią, jedną, jedyną i niepowtarzalną. I że te procesy śmierci i narodzin są nierozłączną częścią wędrówki tutaj na Ziemi, ale również w innych przestrzeniach.